Szanowni Państwo, od wielu lat organizowane są różnego rodzaju zbiórki na rzecz osób potrzebujących. Dotyczy to dzieci, młodzieży, tych, którzy mają problemy ze swoim zdrowiem. Tym razem wspieramy Filipka Pawełka, jest to uczeń zespołu szkół nr 1, który boryka się z problemami związanymi z wzrokiem. Gaszyn Challenge to dzisiaj jedna z popularniejszych takich inicjatyw społecznych. Gmina Szczecinek nominowała Starostwo Powiatowego do uczestniczenia w tej inicjatywie. Ze względu na aurę, na pogodę, również na to, że duża część pracowników starostwa jest na urlopach, zdecydowaliśmy, że nie będziemy wykonywać tego ćwiczenia, natomiast chętnie chcemy uczestniczyć w tej akcji. W związku z tym pracownicy Starostwa Powiatowego będą zbierać środki finansowe do puszki, tak aby pomóc temu młodemu człowiekowi i jego zdrowie miało szansę na poprawę, wzrok, na leczenie. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie do tego, abyśmy w tym uczestniczyli. Inicjatywa ze wszechmiar wspierana i popierana. Jednocześnie desygnujemy tutaj do uczestniczenia w tej inicjatywie Centrum Edukacji Ekologicznej i Rewitalizacji Jezior i Powiatowy Urząd Pracy. Myślę, że to są dwie jednostki, które spokojnie również mogłyby różną formę tego wsparcia zorganizować, tak aby ten młody człowiek miał pomoc finansową.